Hej, hej, moi drodzy, witam was w kolejnym poradniku. Dziś pokażę wam, jak obsługiwać program Paint.net. Paint.net to program do obróbki zdjęć, obrazów, znany ze swojego prostoty, swojej budowy i bardzo łatwej obsługi. Dobra. Pokażę wam najpierw w Paincie nasz obrazek, jak wygląda. Mam tu przykładowo takie koło z felgą. No i zobaczcie, mam tutaj takie białe coś, nie? I to nie jest przezroczyste. I teraz otworzę to <clears throat> za pomocą Paint.net i pokażę wam, jak podstawowe funkcje tutaj działają. Otwiera nam się plik, widzimy tutaj wszystko. I teraz tak. Powinny tu się nam otworzyć narzędzia. Jeśli tego nie mamy, to tutaj jest cały pasek, kolory, inne tam warstwy, historia. Ja polecam sobie zostawić na razie tylko narzędzia i potem kolory sobie dodać w razie potrzeby. Dobra. Aby zacząć pracę, wybieramy pierw zaznaczenie prostokątne i zaznaczamy cały obszar. Następnie możemy wybrać pędzel i wybrać kolor sobie, przykładowo czerwony. I rysujemy takim. Zielony, zielony, różowy, różowy. Możemy wybrać praktycznie dowolny kolor. Chcemy tutaj, ja to chcę zrobić, aby to było przezroczyste. Zobaczcie, możemy przybliżyć, bo bardzo duże granice do pikseli. I co, aby zrobić, żeby było przezroczyste? Wybieramy gumkę, zwiększamy sobie jej rozmiar scrollem. No i zmazujemy i zobaczcie, taka przezroczysta siatka oznacza, że jest to przezroczyste. Potem wam pokażę na przykładzie, jak się plik będzie odtwarzał. No zobaczcie, tu już jest trochę zbyt duża średnica i po prostu trochę ją zmniejszę. No i w ten sposób tutaj możemy robić. Wiadomo, Ctrl Z, jeśli coś nam się nie uda, to wiemy nawet z Painta czy z innych programów. Tak wygląda już praktycznie jedna część, zaraz będzie już całość. Jeśli dojdziemy do wprawy, robimy to szybko. Takie ten. Nawet można zwiększyć sobie średnicę do takiego czegoś, bo zobaczcie, po co tam się mamy trudzić drobnym tutaj drobną średnicą gumki. Dobra.
Także zaraz jeszcze Wam pokażę inne funkcje tego programu. Jest on troszeczkę podobny do Gimpa, jeśli by się tak przypatrzeć. Jest na podobnej zasadzie. Warstwy tutaj. O, to potem wszystko można sobie ustawić. Odwróć kolory, czyli zmieniają się kolory, patrzcie, nie? Dobra. A, i teraz możemy sobie lepiej sprawdzić, gdzie jest jaki kolor, nie? Na przykład w takim szczegółowym tym. Ale nas to na razie nie interesuje, bo nie jest to nie wiadomo jak na razie ważne. To jest takie na pokaz. Tutaj będzie ciężej, bo trzeba to robić na przybliżeniu. Patrzcie. Zrobię jedno na przykład. Spokojnie, jak coś nam się nie uda, to nawet nie jest... To taki jest plik, po prostu skopiowałem go, bo kiedyś takie tworzyłem taki projekt. Dobra, mamy tutaj dużą przestrzeń, nie chcemy tego już zmazywać ręcznie. No to mamy tutaj takie coś jak zaznaczenie na przykład elipsą. Zaznaczamy jakiś fragment. Ctrl X usuwamy, nie? Albo zaznaczanie lasem. Jedziemy. I tutaj zaznaczamy w ten sposób. Tym sam skrót i X. Powiem wam, to się da nauczyć tak precyzyjnie obsługiwać, że będziecie jeszcze lepiej robić jakby normalnie. Patrzcie. O, sorry. Ale niestety się nie udało. Zobaczcie, zaznaczę jeszcze raz. X. No, z Ctrl Z nie chcę sobie nacisnąłem. I X. I X. Znaczy Ctrl X, nie? Chodzi mi. Dobra. I teraz tak. Już tutaj mamy. To znowu możemy sobie przybliżyć i zaczynać tutaj znowu zmazywać. Oj, oj, oj. I Ctrl Z, czyli cofnięcie. Cofnięcie akcji. Cofnięcie po prostu do poprzedniego stanu. Dobra. Zobaczcie. No to usunąłem z tym wraz z oponą. Potem sobie sprawdzimy, jak nasza przezroczystość wygląda w praktyce, to znaczy jak to wygląda.
Dawno nie było filmów na kanale ze względu na to, że jest brzydka pogoda, nie ma nagrywania na razie shortsów. No nie ma, no. Że w ten weekend, bo teraz ten nie mam czasu, prawda, obowiązki, to już jak skończę ten, to mam już ciemno, nie? Teraz akurat wiatrzyska wieją, to jest ten czas już przed grudniem, listopad to najgorsza pogoda, jak mawiają. Dobra. I co? Mamy tutaj zrobione na razie tak. I co? Możemy teraz to kiedy indziej, ale dzisiaj jeszcze wam pokażę. Możemy dodać tekst. Też kolor sobie zaznaczyć jakiś. Dobra, to zaraz jeszcze będziemy widzieć, jak to wszystko zostanie zrobione. Dobra, na razie. I jesteśmy, moi drodzy, już po zakończonej pracy. Dobra, teraz aby zmniejszyć obszar roboczy, trochę możemy wysokość mniejszą dać. Niepotrzebnie nie będziemy mieli tyle miejsca, nie? Co ja zrobiłem? Czekajcie. Jeszcze trochę dajemy. Niżej, niżej, niżej. Jeszcze tak gdzieś tyle. Jeszcze. I wtedy plik będzie oczywiście ważył mniej. No to trochę za dużo. Musimy trochę tak dać, ale aby trochę. No już jest na styk. Dobra, już ostatni raz już będę wiedział ile. 9. Dajmy tutaj 80. Dobra, i tyle. Teraz zapisujemy plik i możemy już naszą przezroczystością się cieszyć. Tutaj oczywiście zostawiamy auto wykrywanie, chyba jak są jakieś inne kolory.
No i zobaczcie, co wam teraz pokażę. To koło jest przezroczyste. Teraz tego nie widać, ale ono jest przezroczyste. Zatem teraz nauczyliśmy się już korzystania z... Co ja zrobiłem? Szczegóły, o. Nauczyliśmy się już korzystać z Paint.NETA. Podstawowe wiadomości, czyli przezroczystość, kolorowanie, zmazywanie oraz zaznaczanie. Dowiedzieliśmy się, żeby zacząć, trzeba zaznaczyć całą powierzchnię ekranu tym. Zobaczcie, jak zaznaczę tu, to tu już nic nie mogę robić, patrzcie. Widzicie? A tutaj tylko tu mogę gryzać, a tu już nie mogę, także dlatego jest to ważne. Zapraszam do kolejnego poradnika, do kolejnych moich filmów, do subskrybowania i lajkowania. Na razie, cześć!